Agent Dołu. Rozdział 5. Doktor praw Kurt Steinhagen od chwili przejścia na emeryturę mieszkał w zasadzie poza miastem. Zachował jednak również mimo poniechania praktyki adwokackiej swoje biuro w jednej z przecznic Maria Hilferstrasse, tej targowej naddunajskiej stolicy. Meff wtargnął jego zacisze bardziej siłą niż sposobem. W drzwiach przedstawił się jako kontroler z gazowni, w przedpokoju spróbował oswoić zwalistą Trudę, ale kiedy okazało się to niewykonalne, machnął jej pierwszym lepszym dokumentem przed nosem, burknął służby specjalne i pomimo jej okrzyków „żyjemy w neutralnym kraju”, wtargnął do gabinetu Steinhagena. Pierwszą zauważoną rzeczą był rower, na którym goluteńki, tak jak go Pan Bóg stworzył mecenas, usiłował walczyć z własnym brzuchem. Ten jednak już na pierwszy rzut oka nie przypominał brzuchów łatwo dających za wygraną. Nie ma mnie! Rzucił doktor na widok wchodzącego. Powinien pan spróbować pasów wibracyjnych, rzekł Meff. Sądzi pan? Zainteresował się adwokat. I diety cud, wypróbowanej przez największych gwiazdorów świata. Mecenas wstrzymał pedałowanie. Na czym ona polega? Jest dość łatwa, trzeba po prostu nic nie jeść. Steinhagen westchnął tylko i przełknął dwie czekoladki z ogromnego pudła stojącego na biurku. A pan co tu robi? Spytał Mefa. Stoję. No to niech pan siada. Truda kawy, może ciężarki? To mówiąc chwycił sztangę, na sam widok której Fawson zaczerpnął więcej powietrza i wskazując drugą gościowi rzekł: niech pan spróbuje, nie są wcale takie ciężkie, zrobiono je ze styropianu. Wie pan, zdrowie jest rzeczą najważniejszą. Cała reszta to marność. Przyszedłem do pana ze sprawą, z powodów zdrowotnych niczego nie prowadzę, zawołał adwokat. A jaka to sprawa? Jestem naukowcem, zaczął Meff. Rozumiem, jakiś plagiat, domyślił się mecenas. Jestem naukowcem zajmującym się teorią reklamy i piszę aktualnie pracę habilitacyjną, jej tytuł Słynne procesy w sprawach o nadużycie praw. Steinhagen sięgnął po garść fig. Chodzi o tę fatalną pastę, po której nie tylko zęby nie rosną, ale jeszcze im korony rdzewieją. Nie udzielam żadnych informacji za żadne pieniądze. Gość, nie tracąc uśmiechu, z miną starej ciotki układającej pasjansa, który ma dać odpowiedź, czy i kiedy utraci dziewictwo, położył na skraju biurka banknot 100-dolarowy. Mecenas zignorował gest, nakładając do filiżanki z kawą ogromną ilość bitej śmietany. Fawson, niezrażony, dalej układał pasjansa.
Kiedy doszedł do drugiego rzędu banknotów i zatrzymał się, adwokat poruszył się, jakby zaniepokojony, czy wróżba wypadnie pomyślnie. Meff wyłożył jeszcze parę zielonych. Resztę ostentacyjnie schował do kieszeni i sięgnął po kawę. W pasjansie francuskim wykłada się 3 rzędy, powiedziała nagle milcząca dotąd Truda. Z ociąganiem ustawił i trzeci rządek. Mecenas z miną wyrażającą najwyższe obrzydzenie zebrał banknoty i potasował zgrabnie. Dolary! W jakże złym to stylu! W zasadzie interesują mnie wyłącznie franki szwajcarskie. Ale kiedy Meff wyciągnął rękę, Steinhagen spróbował szybko schować forsę do kieszeni. Musiałby jednak być w tym celu kangurem, jako że nie miał nic na sobie. Uśmiechnął się więc głupawo, sięgnął po szlafrok, otulił się nim, potem schował pieniądze i rzekł. Czego pan właściwie chce od tego Drakuli? To żywy trup. Całkowicie zszedł na psy. Proponowałem mu wynajęcie luksusowej krypty, gdzie mógłby sobie spokojnie pospać. On zaś twierdzi, że nigdy nie zaśnie, bo wszyscy jego przodkowie zostali podczas snu przebici osinowym kołkiem. Stary, sfiksowany nieborak. Interesuje mnie tylko jego adres. Mecenas zajrzał do notesu. Prowadzi budę ze starzyzną koło Mexico Plac. Nic więcej nie mogę panu powiedzieć. Chyba gdzieś po prawej stronie. Może ciasteczko? Meff podziękował i wyszedł. Steinhagen przełknął jeszcze parę smakołyków i zatarł ręce. Widzisz, Truda, jak należy robić interesy. Powiedziałbym mu ten adres za 2 dychy, ale widzę, wyjmuje stówę. To poczekam. Ile tego jest razem? Sięgnął do kieszeni szlafroka i uśmiech zakrzepł mu na ustach. Wyciągnął asa pik, dziewiątkę trefl, potem damę kier, dupka żołędnego i kolejno cały sekwens od ósemki w dół. Same kara. Kara boska, pomyślała Truda, która pochodziła z dobrej austriackiej katolickiej rodziny. Została złamana druga pieczęć i następny list stryja ujawnił się przed Meffem jak kolejny ułamek tajemniczej, a groźnej mozaiki. Bratanku mój, pisał Boruta ciepłym stylem szatana, stojącego u schyłku długiej, pracowitej drogi. Wierzę, że do tej chwili ustaliłeś już nazwiska swej przyszłej grupy i sądzę, że zajmujesz się kaperowaniem pierwszych uczestników najważniejszego przedsięwzięcia epoki. Skąd on to wie, skubany?
Pragnę ci więc przypomnieć, że rozmawiając z zainteresowanymi, którzy mogą udawać niezainteresowanie, nie występujesz w roli petenta, lecz delegata zwierzchności, właściwie dolności, uprawnionego i pełnomocnego, by rozkazywać, wymagać, kierować. No, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Nie wiem, czy już zorientowałeś się, że wraz z płynięciem na ciebie szatańskiego odium zyskałeś wiele umiejętności, którymi możesz w razie czego się posłużyć. Należy do nich na przykład jazda na miotle. O cholera, co potrafi przecież byle wiedźma. Oczywiście ze względów estetycznych zalecałbym ci używanie zwyczajnej miotełki do ubrania, której, jeśli dobrze ściśniesz ją udami, nie widać spod płaszcza. Bez trudu możesz również miotać ogniem piekielnym. W tym celu możesz posłużyć się zwyczajnym dezodorantem po natarciu go magicznym proszkiem. Znajdziesz go w tej samej kopercie, co niniejszy list. Składu chemicznego ci nie podaję, bo sam jestem go niepewien. Po namaszczeniu pojemnika umieść go w używanej skarpetce i zostaw na noc w północnym kącie pokoju, pokrywszy całość niniejszą kartką. Na rewersie jest kilka znaków kabalistycznych. One sprawią, że ingrediencja nabierze odpowiedniej mocy. Ognia piekielnego w sprayu należy używać wobec celów tak cywilnych, jak umundurowanych, znajdujących się w niewielkiej odległości, nigdy pod wiatr. Najlepiej jednak stosuj go na postrach, gdyż widok palących się nieszczęśników może ci popsuć apetyt. Uważaj natomiast przy przechodzeniu przez ściany. Tak, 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 posiadasz tę umiejętność, a jeśli pamiętaj, umożliwia ona wyłącznie przenikanie ścian tradycyjnych, zbudowanych z drewna, kamienia lub cegły. Złe rozeznanie może sprawić, że ugrzęźniesz w trocinobetonie, zbrojonym plastiku czy innym współczesnym świństwie. A więc najpierw musisz dokładnie zapoznać się, z jakim materiałem masz do czynienia. Przy odpowiedniej koncentracji siły możesz również zmienić się w dowolne zwierzę.
Postępuj jednak rozważnie. Jesteś niewprawnym transformatorem, a więc zawsze istnieje ryzyko związane z powrotem. Pamiętaj też, w ciele zwierzęcia posiadasz inteligencję równą średniej arytmetycznej twego poziomu i owego stworzenia. Jeśli więc chciałbyś zostać na przykład gąbką, wasza średnia stałaby się tak niska, że uniemożliwiłaby ci pomyślenie zaklęcia pozwalającego powrócić do pierwotnych kształtów. A, jeszcze jedno. Wszelkie zaklęcia działają tylko wówczas, gdy są wyrażane w stanie całkowitego spokoju i zdecydowania. Jakiekolwiek wahania w momencie transformacji mogą mieć trudne do wyobrażenia następstwa. Inne umiejętności, jak telepatia, hipnoza, transmutacja metali w złoto, ożywianie zmarłych, leżą również w zakresie twoich kompetencji, ale wymagają lat ćwiczeń. Na razie więc ci ich nie polecam. Wracając do zagadnienia werbunku. Gdyby zawiodła perswazja, zdobądź jakikolwiek przedmiot osobisty należący do opornego, nakryj go kartką papieru, na której na zasadzie odbicia w lustrze napisz sadzą jego nazwisko. Potem okręć się 6 razy w lewo na lewej pięcie. Nie śmiej się, są to praktyki wypróbowane przez całe tysiąclecia. A na papierze ukaże się skuteczny sposób na opornego. Jaki na przykład? Po odebraniu od zwerbowanego przysięgi lojalności i ustaleniu systemu kontaktowego, tu był odsyłacz na drugą stronę pełną pouczeń szczegółowych. Zaznacz, że cała akcja rozpocznie się w dniu otwarcia przez ciebie szóstej koperty. Tyle na dziś. Jeśli będziesz miał chwilę wolnego czasu, wspomnij ciepło twojego stryja, któremu w tej chwili jest naprawdę gorąco, ale nie ma nic lepszego na starość, jak ognista sauna. 6 razy 6, 66. Z serdecznymi przekleństwami, ja. Jeszcze dzień wcześniej na podobne pouczenia Fawson zareagowałby śmiechem. Ale jeśli kaskada wydarzeń, płynąca wartko jak woda w spłuczce toaletowej imienia Niagary, sprawiła, że obecnie nawet najabsurdalniejsze zdarzenia przyjmował serio.
Postanowił poprzestać na małym teście. Skoncentrował się i sprawdziwszy fakturę hotelowych drzwi, były mocne, przedwojenne, chyba dębowe, postanowił przez nie przeniknąć. Ruszył ostro, śmiało wsunął głowę i dłoń w rozsuwającą się materię, ale prawie jednocześnie napotkał pewien opór. Pewnie farba. Szarpnął mocniej i rozległ się trzask. Kiedy z powrotem znalazł się w pokoju, z ubrania pozostały strzępy. To znaczy bawełniana podkoszulka i gatki były nieuszkodzone. Koszula natomiast i spodnie, poszarpane i podarte wzdłuż i wszerz, pozostały po wewnętrznej stronie zamkniętych drzwi. Przez moment stał osłupiały nad ruiną swego przyodziewku, ale już po chwili zrozumiał. Nie przenikały przez ścianę te części garderoby, które wyprodukowano z tworzyw syntetycznych. Ciąg dalszy nastąpi.